Siemanko, siemanko, dzisiaj sobie gramy w F S siedemnaście. Będziemy wywozić buraki na skup ciężarówkami. To jest mój zestawik taki. I tu są ciężarówki, lecimy. Skakanki dwie. Tutaj jest cała moja ogólnie, wszystkie ciężarówki stoją. Tutaj jeszcze jedna pryzma będzie do zabrania. Tutaj ogólnie moja farma. I tutaj moje są pola, tu jedno moje pole, tam drugie, tu trzecie, tam czwarte i tam piąte i szóste. I siódme jeszcze w sumie. Więc lecimy sobie. Piszcie w komentarzach, co można nagrać jeszcze. Na lato coś będzie z Kładzisza, może wcześniej, nawet jak się uda. I piszcie w komentarzach ogólnie, jak wam się podobają moje filmy. Kurde, jak coś piszcie w tej skani. O, i tutaj jeszcze moja skania jest, trzeba ją zabrać, jedziemy na chatę nią.
Tak o, tutaj moja Scania się prezentuje. Ta taka o, zmodyfikowana, tak wygląda. To jest moje pole, oto tak jak wam mówiłem. Ogólnie same buraki na tych polach były. Wszędzie. Jeszcze tam mi pryzma ogólnie została, tamta największa pryzma jaka była. Jest dalej. Ogólnie tutaj muszę szybciej wjeżdżać, bo mi się zawiesza ogólnie z ciężarówka, bo mam po prostu nie przystosowaną przyczepę do niej. Ogólnie nagram dziewiętnastkę jeszcze, na no, jak y, gram na nowej mapce. Ale to już w następnych odcinkach będę nagrywał, jeszcze nie wiem kiedy, ale też nagram, bo tam sobie nową mapę y, pobrałem w dziewiętnastce. Spoko jest nawet.